Dobry wieczór, kochani. Dzisiaj mam dla Was bardzo specjalny rozdział z książki Komu mruczy kot? I dotyczy on pewnego grudniowego wieczoru. Grudniowy wieczór. Ten, co był, i ten, co nadejdzie. Złotoczerwienna poświata słońca kładącego się pod śnieżną pierzynę do zadumy skłania. Już przed czwartą po południu ciemność walkę ze światłem wygrywa i tak aż do zimowego przesilenia, nim zrównoważenie sił nastąpi. Cicho tak, majestatycznie, spokojnie. Nagie drzewa w uśpieniu czuwają, pilnując zaoranych i ośnieżonych pól. Gdzieniegdzie czarne ptaszysko przeleci krakaniem, obwieszczając swoją obecność. W krzakach zaś sikorki zawzięcie wiecują, obtrząsając z suchych kłączy chmielu resztki nasion, które znaczą brązowymi centkami biały dywan wokół. Tak dobrze pójść na spacer z dziadkiem Mrozem za pan brat. Stary przechera w nos poszczypie, policzki rumieńcem pomaluje, palce u stóp przemrozi, gdy podwójnych skarpet nie dojrzy. Już niedługo Jule, szczodre gody i radość z ponownych narodzin słońca, którego blask jak noworodka pielęgnować trzeba będzie w myślach i działaniach w tym nadchodzącym nowym roku. Przypominają mi się słowa starych modlitewnych próśb. Patrząc na zachodzące słońce, powtarzam je jak mantrę. Przynoszą ukojenie i pewność, że zmiany nieuchronnie następujące zawsze są na lepsze. Już wkrótce te słowa zagoszczą w moim domu w czasie zimowej równonocy. Królowo niebios, wielka matko wszystkich rzeczy, czas powić syna, odsłonić świtanie przyrzeczonego światła, dać nam nadzieję zbiorów i zabrać nasze smutki wraz z narodzinami nowego dnia.
Panie światła, Panie jasności, wróć, by ponownie ocieplić tę ziemię, by pomóc dojrzeć naszym zbiorom, by rozjaśnić twarze naszym dzieciom. Przybądź, by przepędzić ciemność i odegnać zimno oplatające nasze kości i wyziębiające nasze serca. Przybądź, Panie światła. Twoi ludzie czekają. Zapalę ogień w kominku, dębowym drewnem podsycany. Nakarmię rodzinę słodką jak ulepek kutią, a i wędrowca zbłąkanego w progi domostwa przyjmę, gdy zastuka do drzwi w taki zimowy wieczór jak ten. Siankiem pod obrus śnieżno-biały sypnę, chochoła w kącie pokoju ustawię i posłucham moją ulubioną pieśń Binka Crosby'ego i Davida Bowie, Peace on Earth, pomieszaną z Little Drummer Boy. A tymczasem obserwuję zasadzonego niedawno świerka kulistego. Czekam, aż soki wegetacji ruszą pod wpływem ciepła nowego słońca i tak jak pewny jest jego wzrost, tak pewne będą zmiany noworoczne. Tak jak ma być, zgodnie z kołem roku. Bo czyż życie nie toczy się kołem? I korzystając z okazji, że jest to ostatni film w tym roku, życzę Wam, kochani, wspaniałego czasu od przesilenia zimowego, cieszenia się każdym dniem na nowej ziemi, w nowej świadomości. Niech się Wam wszystkim darzy.